Wyczuwalnych stacji to tu są to chyba najmocniejszy. No plus 20, jakby nie patrzeć. Także jeszcze raz dzięki za zgłoszenie. Miłego dzionka życzę i do usłyszenia. Kilo Delta Kilo 334, tu Sugar Mike 069 i grupa.
Podębice. Podębice, proszę.
Okej, dzięki, do usłyszenia. Poczekaj, czy tu Krzychu teraz nadawał? Momencik, bo ktoś się nałożył. Krzychu, to ty?
Podębice, proszę.
Proszę, poddaj mi.
Witam kolegę z tej strony 161, Papa Delta 005, stacja bazowa Niemiec, Podębice, Centralna Polska. Operator Michał, raporcik dla Ciebie plus 10, modulacja 5.
O, cześć Michał, witam, Papa Delta 005, Sugar Mike 69 z tej strony, Tomek i Irlandia. 59 plus 10, dokładnie taki sam raport dla Ciebie, czysto i pięknie idzie, over.
No, odebrałem w 100%, bardzo ładnie. Pozdrawiam tam dalekich potwierdzonych, nie blokuję, 7-3 dla Ciebie.
No, dziękuję za łączność, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. QRZ tu Sugar Mike 69 i grupa z Dolnego Śląska jeszcze.